Dobry wieczór, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja nisko się kłania. Dzisiaj o filtracji w 72. Jakiś czas temu mówiłem, od kilku filmików już to mówię, że FZN1 w moim akwarium daje radę, ale żałuję, że nie wziąłem nic większego. Żałuję, że nie wziąłem filtra FZN2 od Aquaela. No i dzisiaj stało się. Miałem okazję wymienić FZ1 na dwójkę. No i to zrobiłem. Zobaczcie, filterek na bocznej szybie akwarium. Teraz troszkę o nim więcej powiem. Aquael FZN1 został sprzedany, no i dwójka teraz działa. Jest niewątpliwie większa moc tego filtra. Prąd wody wyrzucany z filtra dociera do końca zbiornika mimo tego gąszczu roślin. A zobaczycie, na ile filtr jest rozkręcony. Bardzo ładnie działa, mimo tego, że jest nowy, wyjęty z pudełka, chodzi cicho. Tutaj myślę, że jak jeszcze się dotrze, będzie praktycznie niesłyszalny. Woda jest czyściuteńka. I już pokazuję filterek. Tak on tutaj wygląda. Woda dziarsko wylatuje. O, trochę ciemno, ale filtr jest skręcony praktycznie na minimum. Tutaj w środku włóknina i już mówię, co pod włókniną, przepraszam, co pod watą filtracyjną. Pod watą filtracyjną w mniejszym koszyku mam ceramikę przykrytą kawałkiem gąbki, a w większym koszyku jest na samym dnie kawałek gąbki, później wkład z torfu i na to jest drugi kawałek gąbki. No i jak widzieliście, wszystko przykryte sporą ilością waty filtracyjnej. Woda czyściutka, przepływ bardzo, bardzo dziarski. Tutaj może jeszcze postaram się tak jedną ręką to urządzenie. O, zobaczcie, rozkręcam, rozkręcam na full i kręci nieźle wodą. Bardzo kręci nieźle taflą, zobaczcie. Całkiem, całkiem ładnie to wszystko wygląda. Moi drodzy, filterek mam nadzieję, że będzie się sprawdzać. Wszystko jest tutaj tak, jak być powinno, no i oby to wszystko hulało tak, jak hulać powinno. Moi drodzy, jak ktoś szuka filtrów do swoich zbiorników, polecam rodzinę Kaskad Aquaela. Bardzo dobre filtry, robią swoją robotę. Nie są drogie porównując do innych urządzeń, a Są na pewno godne polecenia. Kochani, pozdrawiam serdecznie, życzę miłego wieczoru, no i cieszcie się swoimi akwariami. Cześć.